Kiedy rozpoczynano akcję Burza, nie planowano powstania w Warszawie. Nawet część broni z Warszawy wywożono na prowincję, uważając, że tam może się bardziej przydać przy realizacji akcji Burza. Ale polityczna klęska akcji Burza, o czym mówiłem na poprzedniej lekcji historii, spowodowała, że wśród przywódców polskiego podziemia narasta przekonanie, że ostatnim atutem, jaki Polacy mają w swoim ręku, to jest bój o Warszawę. To przekonanie o tym, iż trzeba wykorzystać ten ostatni atut, narasta wraz z coraz bardziej oczywistym dążeniem Stalina do narzucenia Polsce komunistycznego zniewolenia. Ogłoszenie dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku o powstaniu P K W N-u było kolejnym krokiem w tym kierunku. dwudziestego trzeciego lipca generał Komorowski odbył naradę sztabową z generałem Pełczyńskim i generałem Okulickim. Uzgodniono na niej, że klęska armii niemieckiej, załamanie się frontu stwarzają korzystną sytuację dla uderzenia przeciw władzy hitlerowskiej w stolicy, którą należy uwolnić przed nadejściem Armii Czerwonej. Komorowski spotkał się z delegatem rządu na kraj Jankowskim, który wyraził aprobatę dla projektu wywołania powstania. dwudziestego piątego lipca Komorowski melduje do Londynu o gotowości Armii Krajowej do podjęcia walki. Premier Mikołajczyk dzień później wysłał depeszę, w której dał prawo przywódcom polskiego podziemia do ogłoszenia powstania w momencie, który oni uznają za najlepszy. Mikołajczyk wybierał się do Moskwy na rozmowę ze Stalinem. Uważał, że jeżeli będzie miał w ręku atut w postaci powstania w Warszawie, to jego pozycja w tych rozmowach będzie silniejsza. Wśród władz Armii Krajowej zdania co do przyszłego powstania były podzielone. Za wybuchem powstania byli przede wszystkim generał Okulicki, generał Pełczyński oraz komendant Okręgu Stołecznego Antoni Chruściel. Najbardziej sceptyczny do tego pomysłu był pułkownik Janusz Bokszczanin. Komorowski wahał się, ale ostatecznie uległ naciskom powstańczych radykałów. trzydziestego pierwszego lipca nastąpiło spotkanie komendanta głównego Armii Krajowej z Komendą Główną Rady Jedności Narodowej. Tu ustalono, że ostateczną decyzję podejmie Komorowski z Jankowskim. Kiedy przyszedł fałszywy meldunek tego dnia, że na Pradze widziano czołgi sowieckie, podjęto decyzję, że następnego dnia o godzinie siedemnastej ma wybuchnąć Powstanie Warszawskie. Chociaż bardzo szybko po wydaniu tej decyzji okazało się, że czołgów sowieckich na Pradze nie ma, a wojska niemieckie przeszły do działań zaczepnych. Komorowski zadecydował, że decyzja pozostanie w mocy.
Decyzja o wybuchu Powstania Warszawskiego to jedna z najbardziej kontrowersyjnych decyzji podjętych w historii Polski. Oceniając tą decyzję, trzeba pamiętać, że błędem jest ocenianie tej decyzji z punktu widzenia skutków, które my znamy, ale których nie znali ci, którzy ją podejmowali. To tak jak z hołdem pruskim. Krytycy zarzucają Zygmuntowi Staremu na przykład to, że Prusy później będą brały udział w rozbiorze Polski. Ale jak miał to przewidzieć ponad dwieście lat przed pierwszym rozbiorem Zygmunt Stary? Ludzie, którzy podejmowali tą decyzję, zakładali, że Armia Czerwona chce jak najszybciej dotrzeć do Berlina, a najkrótsza droga do Berlina wiodła przez Warszawę. Nie mieściło im się w głowie, że Stalin będzie mógł, będzie gotowy zatrzymać uderzenie na tym najbardziej ważnym kierunku, na zachód, na prawie pół roku. Wydawało im się rzeczą oczywistą, że jak powstanie wybuchnie, to wkroczą do Warszawy wojska radzieckie, tak jak wkroczyły do Wilna po rozpoczęciu operacji Ostra Brama. Liczono się tutaj z tym, że Armia Czerwona będzie próbowała Armię Krajową rozbroić i aresztować władze Polski podziemnej. Dlatego szykowano się do obrony. Chciano tym razem stawić opór. Liczono, że ten opór spowoduje reakcję naszych zachodnich sojuszników. Nie przewidzieli podejmujący tą decyzję wojskowi i politycy, że Stalin może zatrzymać natarcie, że Stalin może opóźnić marsz na Berlin. Ludzie podejmujący tą decyzję liczyli, że w ten sposób zadadzą kłam propagandzie Stalina o słabości Armii Krajowej, o tym, że Armia Krajowa współpracuje z Niemcami, że Armia Krajowa nie ma żadnego poparcia w społeczeństwie. Zastępca komendanta głównego Armii Krajowej Tadeusz Pełczyński po latach oceniał. Gdyby Rosjanie zajęli Warszawę i nas wytaszczyli do Irkucka i głosili, że byliśmy tchórzami, bo nie zaczęliśmy walki, to byłaby dla nas i dla Armii Krajowej klęska sięgająca w historię. Istniały również obawy, że może dojść do wybuchu powstania ze strony komunistów, bo rozrzucano ulotki nawołujące do takiego powstania, bo do powstania wzywała komunistyczna radiostacja nadająca w języku polskim. Dowodzący obroną Starego Miasta, pułkownik Ziemski, odpowiadając na pytanie, czy powstanie wybuchłoby spontanicznie, odpowiedział: według mnie tak. Nastroje były tego rodzaju, że trudniej było je powstrzymać, niż wydać rozkaz wybuchu powstania. Nastroje były tego rodzaju, że to musiało nastąpić. Dzisiaj większość historyków uważa, że nie było takiego niebezpieczeństwa, że żołnierze Armii Krajowej byli zdyscyplinowani, a komuniści byli w Warszawie bardzo słabi, niezdolni do podjęcia takiej decyzji.
Sam Komorowski tak tłumaczył po latach podjętą przez siebie decyzję. Zdaniem moim, walka, jeśli ją zaczniemy w tej chwili, uniemożliwi Niemcom wprowadzenie ewentualnie dalszych posiłków na bezpośrednie przedpole Warszawy i odetnie drogi zaopatrzenia ich wojsk operujących na tym odcinku. Z drugiej strony, jeżeli Niemcy pod naporem Armii Czerwonej będą musieli cofnąć się na linię Wisły, czego każdej chwili można było oczekiwać, wtedy zagęszczenie ich sił w samym mieście uniemożliwi nam jakąkolwiek akcję. Sama stolica stanie się polem bitwy między Niemcami a Moskalami, która miasto obróci w gruzy. Moim zdaniem czas był właściwy do rozpoczęcia walki. I tutaj mamy dwa elementy w tej wypowiedzi Komorowskiego. Pierwszy element to jest obrona terminu, bo później byli tacy, którzy mówili, że powstanie trzeba było zacząć wcześniej, kiedy objawy paniki wśród Niemców były dużo bardziej widoczne niż pierwszego sierpnia. Byli tacy, którzy mówili, że trzeba było poczekać, aż rzeczywiście wojska radzieckie będą na rogatkach Pragi. Ale tu jest jeszcze jedna ważna rzecz, na którą zwraca uwagę Komorowski, że Niemcy chcieli bronić Warszawy. dwudziestego siódmego lipca gubernator warszawski Ludwik Fischer zarządził, aby sto tysięcy ludzi stawiło się do prac fortyfikacyjnych. Polecenie nie zostało wykonane, ale ono świadczyło o tym, że Niemcy chcą Warszawę bronić. I rodziło pytanie o zemstę Niemców za zbojkotowanie ich zarządzenia. Niemcy bronili wszystkich dużych miast. Było więc oczywiste, że będą bronić również Warszawy, największego miasta w tej części Europy. Miasta o olbrzymim znaczeniu strategicznym, komunikacyjnym. Gdyby Niemcy bronili Warszawę w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, Warszawa też zostałaby zniszczona. Wystarczy zobaczyć, jak wyglądał Wrocław, broniony przez Niemców w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Czy zniszczenia Warszawy w wyniku walk niemiecko-sowieckich byłyby większe jak w wyniku powstania i tego, co się po powstaniu działo? Tego nie wiemy. Być może byłyby mniejsze, ale te zniszczenia byłyby na pewno. Zginęliby też ludzie. Pewnie mniej tych ludzi by zginęło, jak zginęło w wyniku Powstania Warszawskiego. Ale ofiary byłyby również wśród Polaków. Zwycięskie powstanie mogło uchronić Warszawę przed zniszczeniem, a ludność cywilną przed ofiarami. Powstanie Warszawskie doprowadzi do straszliwego zniszczenia lewobrzeżnej Warszawy, ale Praga uniknęła zniszczeń. Gdyby wojska sowieckie zdobywały Warszawę, zniszczenia na Pradze byłyby o wiele większe niż były w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Również ofiary wśród mieszkańców Pragi byłyby o wiele większe. Najprawdopodobniej na lewym brzegu Wisły sytuacja byłaby odwrotna. Zniszczenia byłyby mniejsze. Liczba ofiar byłaby mniejsza. I jest jeszcze jedna rzecz, o której warto pamiętać. Z powstaniami jest tak, że decyzje o ich wybuchu podejmują nieliczni. Ale to, czy ta decyzja zostanie zrealizowana, Zależy od mas. Gdyby decyzja o wybuchu Powstania Warszawskiego nie byłaby popierana przez bardzo wielu warszawiaków, to to powstanie nie trwałoby sześćdziesięciu trzech dni. Pułkownik Adam Borkiewicz, autor monografii Powstanie Warszawskie tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty, napisał: Należy także uwzględnić jeszcze inny, niezależny od nikogo czynnik, który wpłynął i na decyzję, i na przebieg powstania. Symbolem tego czynnika jest nasza syrena, natchniona rzeźba Ludwiki Nitschowej. To ona, ta łączniczka Danuta, swoją pieśnią bojową, swą porywającą odwagą i poświęceniem wyczarowała niewymierne siły, które stworzyły sześćdziesiąt trzy dni walki o wolność. Od rozsądku starszego pokolenia silniejsza była pieśń poległej pierwszego dnia Krystyny Krahelskiej. Hej chłopcy, bagnet na broń. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.